Siemano, słychać mnie? Nie, nie, nie się. Jak tu włączyć czat? Siemanko, witam. Dzięki za łapkę. <laughs> Muszę zobaczyć, obczaić najpierw, jak tutaj się w ogóle czat ten włącza. Bo. Dobra, słychać mnie? Słychać mnie? Chyba mnie. O, jak się tak zbliżę, będzie mnie lepiej słychać. Okej. No to teraz co? Pierwsza. Dobra, to teraz tak. Cyk. I co? Wpatrzony w białą snopy światła, <clears throat> pójdą nocą pod prąd, bo jeśli to ostatni rejs.
Mijam ostatni promień słońca, wiesz, że tak bardzo lubię dzień, gdy ciebie nie ma, tracę sens. Kurwa. Idę na plażę. Na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę. <clears throat> Nowy dzień, w lustrze znów widzę zmęczoną twarz. Nie jest źle, na 3 plus tyle bym sobie dał. Wyszedłbym, ale nikt nie zaprosił mnie. Nie mój widok, nawet pies już nie cieszy się. Więc mam te 10 złotych, starczy ledwie mi na papierosy. Pracy brak, zresztą nie od dziś. Mało wiem, dużo chcę, a nie umiem nic. Muszę wyjść, nie wytrzymam tu. Tylko jak autograd nie zapali już. Wyszedłem właśnie na stary rower raz. Lepiej nie dzisiaj już pedałować strach. Nawet widzę zatłoczone molo. Kilka dziewczyn się opala solo. W drzwi na klucz, sprawdzam puls i schodami w dół. Teraz ja, młody Bóg, biegiem idę na plażę. Na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę. Idę na plażę, na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę. Witam, witam nowych widzów. Za szum dziewczyn tłum zjechał cały kraj, a ja tu brak mi tchu, tak wygląda raj. Taki ciał nie wytrzyma wzrok, czy to sen, czy to żart, czy słoneczny szok.
Rozluźnione molo, kilka dziewczyn się opala solo. Ruch, sprawdzam puls i wydmami w dół. Teraz ja, młody Bóg, biegiem idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę. Idę na plażę, na plażę. Wideo. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Chmury płyną gdzieś za oknem. Choć na chwilę złapmy oddech. Słońce patrzy w dół zazdrosne i wszystko jasne i takie proste. Proste. Jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Jest mi doskonale wszystko jedno, jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Wiem, że dzisiaj tańczysz tylko ze mną. Słowa milczą jak najgłośniej. W zimny wieczór, jak na wiosnę. A ty przez ulicę znów nieostrożnie Biegniesz do mnie tu, do mnie. Jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Jest mi doskonale wszystko jedno, jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Wiem, że dzisiaj tańczysz tylko ze mną. Jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Jest mi doskonale wszystko jedno, jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Wiem, że dzisiaj tańczysz tylko ze mną. Na foto też udostępnię, żeby było. No, na dwóch tutaj, tu i tu. Wideo. Na początek, Lady Pank, puszczę ci, tylko nie z ostatnich płyt. Jedno z nas będzie dziś nieprzytomne, nieprzytomne, jutro nam będzie wstyd. Teraz tańcz, nie mów nic i niech stanie w miejscu czas. Nikt nie patrzy na mnie tak jak dziś. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak dziś.
Stracisz czas ze mną dziś i pieniądze, i pieniądze. Życie trwa, to nie film, nie da się przed końcem wyjść, więc zapalmy i wpadnijmy w melancholię, w melancholię. Zróbmy tak, żeby nic nie zapomnieć z tego i niech stanie w miejscu czas, nikt nie patrzy na mnie tak jak ty. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak dziś. Środa, czwartek, na, na, na i tak dalej, na, na, na. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak dziś. Jak dziś, jak dziś, jak dziś. I niech stanie w miejscu czas, nikt nie patrzy na mnie tak jak ty. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak dziś. Środa, czwartek, na, na, na i tak dalej, na, na, na. I niech stanie w miejscu czas, zawsze niech już będzie tak jak dziś, jak dziś, jak dziś. Środa, czwartek, na, na, na i tak dalej, na, na, na. I niech stanie w miejscu czas, zawsze niech już będzie tak jak dziś.